Jeden. Witam serdecznie, z tej strony Adek, z drugiej strony.
Siemanko, Wojtas. I zaczynamy przygody z Minecrafta. To będzie na kanale Atka. No i ogólnie znaleźliśmy dosyć fajną miejscówkę, rozbudujemy się.
Znaleźliśmy wioskę, okradliśmy ją, mamy bardzo dużo itemów i życzymy miłego oglondania.
Zapraszamy też na serwer. Oczywiście serwer nie jest nasz. I P dostaniecie w, w opisie. Serwer nazywa się, jeśli ktoś zna może, Średniowieczna Kraina. A jak nie, to, to i tak podamy I P w opisie. Macie właśnie zbierać drewno tutaj. No i życzymy miłego oglądania.
Aha, i on... I jakby co, to ja mam ksywkę Macias, bo... No.
Jeśli wam się spodobał filmik, to lajkujcie i nas subskrybujcie.
No. I to jest nasz, nasz pierwszy filmik. Okej. Troszeczkę mam tego, ale tak za mało. Mam tylko dwadzieścia cztery.
A właśnie jeszcze tutaj ten wykopię, czy... Ok, ok, ok. Tutaj teraz musimy tutaj porządnie zrobić, nie Macias?
Zrób tam w środku, okej?
No, no, spoko.
A ja już tutaj będę robił, wykopał drzewa, bo my tu nie mamy. Nie mamy drewna wcale.
A jutro chyba kartkówka z infy podobno.
No.
Masakra, jak niektórzy ludzie mają korepetycje z tego.
Infy?
No, są tacy.
O Boże.
Adam mi mówił, że nikt tam ten gadał z kimś, no serio, Boże, masakra.
Zombiak w zbroi. To właśnie chamskie, że nieraz nie wylatują. Ej, nie ma zbroi, przecież był zbroi jakiś. Lol. Dobra. Mniejsza z tym. Kurde, mam cały ekwipunek. Wojtas, jesteś?
Jestem, jestem. Tu, ej, ma co zaraz trzeba marcheweczki zasadzić.
Może najpierw domek się zajmiemy, co?
No, spoko, spoko. To żeby potem... Bo żarcia jest, jest, od cholery. Ej, to może połowę żarcia przepada na razie.
Masz węgiel?
Zaraz się wykopię.
Aha, i wybaczcie, bo nieraz mam lagi.
I wy, my nawet pochodni nie mamy, fuck.
Bo tak naprawdę to my tutaj mieliśmy gildię.
No teraz miałeś trochę po głosie.
Yy, mieliśmy gildię, yy, którą byliśmy już... Mieliśmy taką bogatą gildię, ale nas okradli, bo tu nie ma yy, tego claima. I to było bardzo chamskie. Bo właśnie admin, administracja nas okradła.
No, to jest głupie.
Takie, nie?
No.
Wow. Wow.
No.
Nic, takie miałem jakieś dziwne ściny. No nie wierzę. Yy, witam po przerwie. Oczywiście coś mi padł net i zginąłem przez zombiaków i zgubiłem... Znisz- wszystkie itemy poszły się walić. I mi- miłego oglondania.
No i rozbudowaliśmy tu już wejście.
Wojtek.
No.
Coś mi się stało z myszką, że ja nie mogę tak, tak wolno ruszam. Pierdolę. No nie wierzę. Jeszcze na... No.
Nie, zaraz się utopię. Włączę to F pięć.
Co jest? Jezus! Yy, po przerwie wracam, jak to ogarnę. O, jest. Yy, witam po przerwie i... No, jesteśmy. I życzę miłego oglądania. Sorry za problemy. Wojtek, masz jakieś pochodnie lub węgiel?
No właśnie nie mam nic. To jest najgorsze. To jest kurde koniec po prostu, co się dzieje na tym. Ja pierdolę, że mnie szkielet pierdo... napierdala we mnie, kurwa. Się zaraz wkurwię.
Jesteś, dobra. Yy, dobra, to ja... Trzeba będzie nazbierać drewna.
No, no trzeba będzie.
Tyle złotych. Dobra.
Tyle nic nie trzeba. To było kurwa najmniejsze kurwa drzewo, jakie widziałem w życiu.
Wojtek mi przyszedł.
Zabiłem tego kota pierdolnego, to jest zdenerwowany. Jeszcze raz we mnie pierdolnie ten pierdolony. No padł nareszcie. Już tak wkurwiał ludzi. Znowu we mnie piska szkielet, ja pierdolę.
Mam go kobinsy.
O, to będzie na ciastka.
Co się potrzeba do ciastek?
Ehm, zboża. Pszenicę.
Aha, to będzie proste.
No ja mam pszenicę.
Ja tu zrobię set homa. S, E, T, H, O, M, E, bo wtedy zginąłem, dlatego nie mam swoich itemów.
No zrób, zrób.
I szkoda, że tu nie ma komendy back. Jakby była, to by było lightowo.
No. W ogóle tu jest mało komend dla zwykłych graczy.
Bo, no bo nie ma admin. Nie ma adma. Dobra, to ja się tepnę na spawna, wezmę swoje itemy z Ender Chesta.
Ej, mam drewno, to je przepalimy na węgiel drzewny.
Ok.
No, teraz idziemy, będzie jakieś światło przynajmniej. No tak włożę z pięć des, cztery desek.
Do jedzenia, tu jest darmowe jedzenie, to jest plus w tym. Ale, bo jakbyśmy mieli, to byśmy nie potrzebowali, ale lepiej, lepiej wziąć. O, tu są nasze ity. Mam trzynaście diaksów, trzydzieści żelaza, to sobie zrobię zbroję. Yy, tu mam jeszcze pięć, to wezmę drewno. O, mam trzydzieści dziewięć węgla, Wojtas. I mam trzy... Okej, to na razie to zostawię. Okej. I o, my. My gramy serwery, ponieważ jest łatwiej wszystko, o wiele łatwiej, bo nie trzeba się męczyć, jak zginiesz. Można się tepać i T P. A jak grasz na, na takim zwykłym serwerze, to samemu samemu zrobimy, to bez sensu moim zdaniem. Nie?
No.
Także ja sobie pochodnię. Aha.
Już są.
Dzięki.
Nie ma sprawy.
Ja oświetlę tutaj dżunglę. Znaczy nie dżunglę, tylko to. Jeśli znacie jakiś zajebisty serwer do, na jeden kropka sześć kropka cztery, to piszcie w komentarzach. I no i piszcie, nie? Bo
O, zombiak w złotej zbroi.
ten jest też fajny, ale tyle on wkurza, bo nie ma tego. Nie można mieć niczego tu.
A jak chcesz zbrojka?
Yy. O, zrobiłeś farmę mini.
Znaczy, no tylko tak w zasadzie miałem zrobić.
Aha. Dobra, to dobrze.
Masz to. Masz to.
Yy, a ja też mam zbroję?
Co?
Mam złoty na piersi.
No, bo ci wyrzuciłem go.
Aha.
Wyrzucam ci w ogóle item sobie. Już miał cokolwiek. Wow, dwadzieścia węgla masz, lol.
Ja jeszcze mam, no bo jeszcze, no.
Wszystko pooświetla, będzie super.
Jakoś środeczek trzeba będzie potem zrobić, nie?
Mhm. Już mam tego dosyć, ja już tyle razy, powiem wam, że już tyle razy swoje rzeczy robiłem, że już mam tego dosyć. O, fajnie, ja mam tutaj chesta. Lepiej odłożę, do, żeby potem nie było. Aha, to jest diaksowy. Wojtek, masz te książki?
No mam.
Dałbyś?
No już.
A bo właściwie, no daj, bo ja zaraz zrobię później sobie enchanting table, bo akurat mam starej, starej gildii, jak robiliśmy, to mam.
E, masz.
Okej.
A tu jest żelazo.
Okay.
Pod nami.
O, to sweet. Y no i... O, tylko dwie książki? Aha, już takie mam książek, to sweet. Yy, dobra. To miłego oglądania.